Dzień dobry, z tej strony ja oczywiście dziś chcę wam pokazać, jak zrobić elektryczne piece, które będą automatycznie się wyłączały po tym, jak przepalą sobie wszystko to, co będziecie chcieli. A czekajcie, sobie wezmę tylko siarkę z tysiąc, metal ewentualnie. Metalu też z tysiąc, tego też, dobra. A więc tak, wszystkie rzeczy, które będziecie potrzebować, to będzie tak. Rozgałęźnik przemysłowy, przenośnik przemysłowy, adapter do przechowywania, łącznik, jeśli będziecie chcieli to robić szybko, ładnie i ogólnie, no. Baterię, baterię w pierwszej kolejności stawiamy, stawiamy sobie ją, powiedzmy, no nie wiem, tutaj, żebyśmy daleko nie latali. No i wiadomo, musi, ta bateria musi się czymś ładować, czyli nie patrzcie na to, jak ja będę rozstawiał kable, bo to jest, nie ma znaczenia. Czyli podłączacie do turbiny albo do paneli fotowoltaicznych, czyli turbina, dla tych, co nie wiedzą, musi stać powiedzmy od pięciu do ośmiu pięter wysokości, zbudować trzeba coś dla niej. Ewentualnie panel fotowoltaiczny, który trzeba ustawić na N W albo N E, nie pamiętam, jak to działało dokładnie z tymi panelami. No i dobra. Potrzebujecie piecy, no to piecyki sobie stawiacie tam pod jump upem powiedzmy. A ja poustawiam je tak, żebyście wszystko ładnie widzieli. Do tego coś, co e, będzie przechowywało waszą rudę i do której ta ruda, no powiedzmy, no dobra, zrobimy to tak, żeby było łatwo, nie? W tym będzie ruda, a w tym będzie to, co się przerobi, no nie? Ale tu jest jedno, jedna zależność, że tu musi być po jednym, a to mniejsza o większość, na to nie patrzcie. Dobra, zrobiliście to, teraz adapter do przechowywania, czyli kładziemy sobie na każdą rzecz, do której musi coś wejść. Czyli do każdej skrzynki i do każdego pieca. Teraz rozgałęźnik przemysłowy. Stawiamy go tutaj, znaczy no niekoniecznie tutaj, nie? I tak, najważniejsze. Stąd musi wyjść to do niego. Teraz z niego wychodzi wszystko do piecy. Tutaj. Tu do kolejnego. I tu do kolejnego, nie? Piecyka. Ale jeśli byście nie chcieli tego, to możecie stąd przeprowadzić sobie tu. No i o jednej ważnej rzeczy zapomniałem już. Czyli z tej beczki, czyli z tej beczki to musi przejść przez te pier... coś, nie? Wchodzi. I co tu chce wejść? Czyli tutaj ma być rudy same, nie? Rudy. Ale nie tylko rudy, ponieważ musi być też metal.
Czyli to, co jakby się przerabia wszystko. Czyli metal, siarka i te sprawy. I tak, tutaj musimy ustawić minimalnie po jednym. Wszystko na jednym musimy ustawić. No i klikamy zastosuj. Teraz to stąd wychodzi tutaj i jest wszystko fajnie, pięknie, nie? Teraz z piecy do tych rurek i ta rurka do tego, do tej beczki, z której to będzie wyjeżdżało. I teraz najważniejsze, no bo chcemy, żeby to było w innej beczce. Bynajmniej ja zawsze chcę, żeby to było w innej beczce. Czyli kładziemy sobie kolejny adapter do przechowywania i tak. Bierzemy przenośnik. Ustawiamy na nim, że chcemy tylko, żeby nam przynosił metal, fragmenty i siarkę. <clears throat> I tu nic nie ustawiamy. Robimy tak. Z wyjścia do wejścia. I z wyjścia do wejścia, ale już tego wejścia, nie? Żeby przenosiło. No. I teraz chyba najtrudniejsze ze wszystkiego, czyli elektryka. Stawiamy sobie rozdzielacz, dajemy tutaj. No i możemy to zrobić na kilka sposobów. Ja zrobię to w taki, powiedzmy, że najprostszy, na dwóch rozgałęźnikach. I po prostu lecimy sobie. Tak. Przełącznik A N D potrzebujemy. I tak. Do przełącznika A N D na pewno potrzebujemy prądu, czyli input A do niego. I tutaj filter pass też do niego. I power out ma by iść do tego pięknego jakże o rozdzielacza. I z tego rozdzielacza robimy tak. Do jednego pieca, do drugiego pieca, do trzeciego pieca. Ok, mamy to zrobione. To teraz power out z tego, co braliśmy do przełącznika, który musi mieć ciągłą jak power. I do tego drugiego przekaźnika też tutaj. No i teraz to cała magia. Włączamy sobie tu, włączamy sobie tu. A on pokazuje, że przejście jest git. No i co? Przepala się. Po co jest te coś? To jest po to, żeby na trzy równomiernie piecyki się przekładało, nie? Czyli tu jest czterdzieści dwa, tu jest czterdzieści dwa i tu jest czterdzieści dwa, nie? Jeśli by tego nie było, to najpierw ten piecyk by się zapełnił prawdopodobnie na full, potem ten i potem ten. I to by było chujowe, bo byście tracili energię, bo by wszystkie chodziły, a ten. No. Ale teraz sobie pomyślicie, przecież tego jest No i patrzcie, to się ogólnie, jeśli tu zabierzecie wszystko z tego, to zobaczcie zaraz, co się stanie. Znaczy, no, się nic nie stanie na razie. No bo chodzi o to, że zobaczcie. Macie dwa, macie dwa i macie dwa, nie? I teraz jeśli tu powiedzmy się pokończą rzeczy tam, tu macie po jednym wam zostanie, nie? I dopóki w tej skrzynce są te rzeczy wszystkie, to to się będzie przepalać. I dlatego do tej skrzynki ktoś transportuje wszystko, żeby one się wyłączały. Cała filozofia. Proste jak jebanie. Dziękuję.